Dobra, mówisz, że nie jest drogi sport, bo rozumiem, że jeśli chodzi o zakupy, to tylko buty, tak? One powinny być też ciasne, tak się mówi, czy nie?
Czy fachowe buty wspinaczkowe powinny być z reguły o numer 2 mniejsze, a już na takim poziomie wyższym jak się wspinasz, na przykład ja mam o 4 numery mniejsze buty wspinaczkowe.
Aha. O rany.
No teraz w tym momencie nową parę sobie kupiłem i właśnie 2 dezodoranty siedzą w każdym z nich, żeby mi się troszkę rozbiły.
Okej, czyli kupujesz rzeczywiście, jeśli chodzi o ceny, to ile kosztują jakieś najprostsze, wiesz, takie najtańsze buty, w których można się już wspinać?
Z tego co wiem, to można na przykład w Decathlonie kupić już takie podstawowe buty do wspinania za 80-90 zł, które naprawdę dla osoby początkującej są wystarczająco dobre, żeby zacząć swoją przygodę.
Dobra, 80 zł. Jakie są koszty kursu dla początkujących, jeśli chodzi o wspinanie albo godziny na ściance, jak to wygląda?
A to akurat jeżeli chodzi o naszą ścianę, to kosztuje to 40 zł za miesiąc czy 50, wspinasz się od poniedziałku do poniedziałku, czyli codziennie od 18 do 20, ile chcesz, możesz tam siedzieć cały czas.
Nie wiesz. Kiedy chcesz. Dobra. Dobra, mamy pojęcie w takim razie mniej więcej, jakie są koszty z tym związane. Zaczynam i no nie daj Boże, tfu, tfu, przydarzają się kontuzje. Jak to jest właśnie w tym sporcie? Jakie kontuzje są najczęstsze? U tenisisty to bark tenisisty, tak? A u łokieć, tak?
Łokieć chyba. <laughs>
I bark chyba, nie wiem, być może łokieć. A u wspinacza, u bulderowca?
A to akurat wszystko, kontuzje zależą z reguły od tego, czy na jakim poziomie dana osoba jest, bo wiadomo, że wspinacze na wyższym poziomie będą te kontuzje mieli bardziej wyspecjalizowane, aczkolwiek będą mieli je rzadziej. U wspinaczy początkujących z reguły to są skręcone kostki, bo spadli krzywo na materac, czy nie wiem, jakaś naciągnięta ręka, bo im nogi wyjechały i cały ciężar uwisnęli na jednej ręce i nie byli w stanie tego utrzymać, no nie, i szarpnęło im. A już z reguły wspinacze bardziej zaawansowani to mają najczęściej kontuzje z troczkami, ścięgnami palców, prawda, to już takie bardziej szczegółowe, ale głównie palce.
To rzeczywiście zacząłem od tego, że potrafisz podciągnąć czy utrzymać ciężar na jednym palcu. Często jest w boulderingu rzeczywiście taka sytuacja, że cały ciężar twojego ciała spoczywa na przykład na palcu, na dwóch palcach.
Nie, no właśnie w boulderingu akurat to bardzo rzadko się zdarza, aczkolwiek są takie bouldery. Jednak bouldering tym się różni od tych innych form wspinania, że na przykład we wspinaniu z liną bardzo często idzie się drogę, gdzie jest mnóstwo jakichś dziurek, gdzieś trzeba wkładać jeden palec czy coś. Jednak to jest dosyć kontuzjogenne i ludzie, którzy wyznaczają bouldery, nie jest to zbyt estetyczne, żeby pchać gdzieś jeden palec i ciągnąć z niego, bo to jest ryzykowne. Ludzie wyznaczają bouldery i czasami nawet boulder o trudności 8B czy 8C może być po samych wielkich chwytach. Tylko po prostu mogą być tak dziwnie ułożone, wymagając takiej dziwnej techniki i siły na przykład mięśni brzucha, żeby nogi zostały czy coś, że wcale nie musi być małych chwytów. Możesz Łapać się naprawdę jak gdyby drążków wielkich kamieni wystających, a to może być bardzo trudne.
Na szczęście ty z kontuzjami nie masz zbyt dużego problemu, dlatego że skończyłeś fizjoterapię, tak?
No tak, tak.
Więc możesz sam sobie pomóc niejako wtedy, kiedy zdarza się kontuzja. Jak ci te studia skończone na Uniwersytecie Medycznym pomagają we wspinaniu i w tych wyjazdach?
Znaczy przede wszystkim nie tyle pomagają mi z kontuzjami, co pomagają mi z zapobieganiem. Dokładnie już dzięki tym studiom poznałem biomechanikę stawów, mięśni, jak to wszystko działa i co robić, żeby nie przeciążać tego narządu ruchu i dzięki temu wiem, jak wykonywać prawidłową rozgrzewkę i dosyć dzięki temu, że wspinam się już 10 lat, poznałem na tyle swój organizm, że wiem, kiedy powiedzieć dosyć, wiem, kiedy nie zrobić tego jednego ruchu czy jednego powtórzenia za dużo, kiedy będę musiał później na przykład przez 2 miesiące nic nie robić, no nie.
Taką no, nieszczęśliwą przygodę na przykład twój brat miał z kontuzyjną, prawda?
Tak, tak. Mój brat niestety miał pecha strasznego, gdyż ześlizgnęła mu się ręka z dosyć małego chwytu na bardzo prostym boulderze jak na niego, bo mój brat też się wspina na bardzo wysokim poziomie. I niestety tak pech chciał, że niestety zerwał sobie troczek w palcu i miał pół roku przerwy ze wspinaniem, absolutnie. No i tak to już jest w tym sporcie, że się nie przewidzi.
A powrót do sportu jego?
O, to wymaga bardzo, niestety całe szczęście mój brat ma bardzo dużą jak gdyby duszę sportowca, jest wielokrotnym medalistą Mistrzostw Polski i Europy we wspinaniu, więc jak gdyby dosyć szybko zmobilizował się do treningu, wiedział, żeby nie przeginać w tej pierwszej fazie, ale stopniowo, systematycznie wracał, wracał i w przeciągu jak gdyby pół roku nadrobił pół roku niewspinania, czyli zrobił większy postęp niż jakby normalnie szedł.
A w tym sporcie boulderingu bardzo szybko można wypaść, prawda? Z zestawki.
O, bardzo, bardzo szybko. To po prostu cały czas idzie naprzód. Jeżeli wystarczy nawet, że człowiek przez pół roku nie będzie trenował albo będzie trenował mniej, będzie chodził na imprezy, pił alkohol, nie jeździł w skały i nie wiem, jedzie w skały albo jedzie na zawody i w tym momencie nagle ludzie, którzy pół roku temu byli od niego o 2 poziomy niżej, w tym momencie przerabiają go na tych ruchach.
Twój brat też jest w Santa Cruz Team, tak? Czyli w zespole.
Tak.
Kto jeszcze? Pozdrówmy chłopaków, tak? Bo jesteś członkiem tego właśnie zespołu wspinaczy.
Tak, tak. Tam do tego składu należy jeszcze Marcin Berger, Paweł Pietrzak i mój właśnie brat Kuba Ginszt. Pozdrawiam chłopaków.
Pozdrawiamy serdecznie chłopaków. Oni wszyscy właśnie wybierają się do Szwajcarii, tak? Jedziecie sobota, niedziela, poniedziałek na prawdziwe wspinanie i na super przygodę.
Tak, tak.